Tam są. Chuja ich widać.
Pięć osób zostało. Nie, dwanaście. Cztery drużyny. Drzwi otworzyli.
Ktoś już splądrował to miejsce!
Nie.
Nie.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
No i chuj.
Musimy się przygotować do wyjścia. Chodźcie na schody. Co to za kropka? Czemu pokazuję taką kropkę? Idą, idą.
Zbliża się chmura gazu. Zalecam dotarcie do bezpiecznej strefy.
Laser będzie widać.
Czemu B S P nie działa?
Widać. Działa.
To ja włączyłem. E, te drzwi nie da.
Tam jest.
Musimy przebiec. Dajcie kewy.
Jest na dachu. Moja mina go powaliła, grzechu! Dobija mnie, kurwa! Patrz, żyję! Jest, jest, jest!
<laughs>
Wygraliśmy, jest! <laughs>
Kurwa jest!
Ja pierdolę! Moja mina go powaliła i ty go dobiłeś.
W końcu rankedy. Wygrane.
No, robił mi.
<laughs> Pięknie.
Jest! Platyna jest!
Uuu, udało się, mówiłem, że się uda.
<laughs> Uuu. Pu, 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 pu.
<laughs> A ja człowieku ping dwieście osiemdziesiąt cały mecz i chuj.
Ja pierdolę, w dupę stewkę. Pierwszy raz platynę zdobyłem.
Ale ja ku... Można,
Ładujemy.